Dzień dobry, dostaliśmy wezwanie pod ten adres.
Dzień dobry, ale to nieporozumienie.
Sta trzydzieści siedem, mieszkania sześć. Dzwonił do nas ośmioletni chłopiec.
Tak, to jest ten adres. Zaszło po prostu nieporozumienie. Chłopiec czasami się nudzi i przychodzą mu głupoty do głowy.
Haha, czyli rozumiem, że chce pan powiedzieć, że chłopiec wezwał nas dla żartu, tak?
Tak, ja porozmawiam z nim i to się więcej nie powtórzy.
Wujku, gdzie poszedłeś?
Cześć! Aha, ty pewnie jesteś Bartek? I to ty do nas dzwoniłeś? A co się tobie stało, kochany?
Przewrócił się przed chwilą, sobie tylko nos rozkwasił.
Mhm. Ja bym chciała to obejrzeć.
Ale naprawdę nie ma takiej potrzeby.
No wie pan, skoro już tutaj jesteśmy, to może jednak by nas pan wpuścił.
No dobrze, proszę bardzo.
Mhm.
Proszę bardzo wejść.
Piotrek, wiesz co, coś mi się tutaj nie podoba. Mm, wezwij policję, dobra? Mhm. Ja się zajmę chłopakiem. Gdzie mamy iść?
Proszę tu, naprzeciwko do pokoju.
Okej. Chodź, chodź. Zaniepokoiło mnie zachowanie tego mężczyzny. Równie dobrze mogło być tak, że uderzył chłopca, on wezwał karetkę, a teraz mężczyzna chciał to wszystko obrócić w żart. Dlatego też poprosiłam kolegę, by wezwał patrol policji. Na tym etapie nie mogłam wykluczyć, że chłopiec był ofiarą przemocy domowej. Czyli jak dobrze zrozumiałam, pan nie jest ojcem chłopca, tak?
Bartek to mój siostrzeniec.
Mhm. A gdzie jest jego matka?
Moja siostra wyszła do koleżanki, ja się nim w tej chwili zajmuję.
Mhm. Co, Bartuś? Usiądź na chwilkę, okej? Zobaczymy coś z tym noskiem. Podaj jakiś tam gazik. Pokaż, kochany. To co, opowiesz mi, jak to było z tym telefonem do nas?
Nie wiem.
Nie wiesz? Mhm, no podobno dzwoniłeś i mówiłeś, że, że coś się stało twojej mamusi. Gdzie ona teraz jest? Dzięki. Hmm?
Wyszła.
Wyszła, aha. A twój tatuś?
Ja nie mam taty. Mama powiedziała, że mnie nie chciał.
Mhm. Daj ten nosek, daj, daj, daj. O, nie boli?
Nie.
Dobrze. Kochany, a skąd ty masz te siniaki, co?
Ja zaraz wszystko wyjaśnię państwu.
No tak, oczywiście, wyjaśni pan, ale policji zaraz tutaj będzie.
Ale dlaczego policji? Nie rozumiem.
Nie rozumie pan?
Nie, nie rozumiem.
Ponieważ podejrzewamy, że chłopiec został pobity. Siniaki na rękach chłopca tylko utwierdziły mnie w przekonaniu, że dobrze zrobiłam, wzywając policję. Wiele przypadków przemocy domowej wychodzi mimochodem przy okazji. Być może ten rzekomy żart chłopca, który wzywał karetkę, był prawdziwym wołaniem o pomoc.